Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Anulewicz i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Lutuj z Wodzirejem. Serii, której lutowaliśmy tylko przez pierwsze dwa odcinki, a ostatnie dwa odcinki nie było mowy o żadnym lutowaniu. I tak będzie też w tym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, że prawdziwe szczęście czasami jest na wyciągnięcie ręki, ale my jesteśmy zbyt daleko w przyszłości, zbyt bardzo myślimy o przyszłości, żeby to szczęście, które jest przed nami, dostrzec. I dzisiaj zajmiemy się właśnie szczęściem, czyli kontrolerami DMX. Zapraszam. I oto ono, szczęście w czystej postaci. Dla kogoś może to być wędka, rower, nie wiem, coś takiego. W każdym razie mowa tu o hobby, które daje nam pewną radość. I moim hobby właśnie jest oświetlenie. Jak widzicie, mamy tutaj ile? Raz, dwa, trzy, cztery kontrolery do świateł. No i wszystkie te kontrolery kiedyś używaliśmy, niektóre nadal używamy w swojej firmie i służą one do tego, żeby sterować tymi oto urządzeniami. Nie tylko tymi dwoma, ale chodzi o to, żeby sterować oświetleniem, rozumiecie? Zresztą pokazywałem to na ostatnim filmie, jeśli nie obejrzeliście, to obejrzyjcie, gdzieś tutaj będzie link do poprzedniego odcinka. Zacznę od omawiania urządzenia, które jest ze mną najdłużej, czyli jest to EUROLITE DMX Move Control 512, czyli do systemu DMX 512 i wszystkie są do tego systemu. Notabene. I tak, co mi się w tym... Miałem wcześniej jeszcze inny kontroler, ale właśnie miał jedną funkcję mniej, gdyż nie miał generatora efektów. Tak jak widzicie tutaj może on generować kolory różne albo różne ruchy głów. I tak, ale zanim do tego dojdziemy, to może objaśnię, bo zdaję sobie sprawę, że nie każdy się na tym zna i niektórzy może widzą pierwszy raz na oczy takie urządzenie i do tych właśnie ten film kieruję. Każda tutaj kropka symbolizuje jakieś urządzenie. Na przykład teraz mam zaznaczoną dwójkę, a dwójka to jest to urządzenie, więc jak nacisnę ten, znaczy posunę ten suwak, to nam się na przykład zapali lampa. Jeżeli pokręcę tym, to głowica nam się poruszy. Mogę ją sobie ustawić. W lewo, w prawo. Jedno jest do góry, do dołu, drugie jest w lewo, prawo. I tutaj mamy kilkanaście, znaczy 16 parametrów, które możemy ustawiać. I tak jak Wam pokazywałem funkcjonalność na poprzednim filmiku, mogą to być kolory, mogą to być różne tam gobo, nie gobo. W każdym razie każdy ten suwak to jest inna funkcja. Niektóre nie mają żadnej funkcji. No i co tu jest właśnie ciekawego, czego nie miał mój poprzedni kontroler? Nie miał generatora efektów.
Te natomiast kropki pozwalają przełączać między trybami, w jakich urządzenie pracuje. Teraz wybieramy sobie urządzenie, czyli fixture z angielskiego. I właśnie to pokażę Wam, czego mi brakowało w poprzednim urządzeniu, bo generalnie było bardzo podobne, z małymi niuansami, tylko nie miało właśnie tego, że jak sobie zrobimy movement, czyli właśnie to jest generator efektów, to po naciśnięciu jednego przycisku urządzenie będzie się nam poruszało w określony sposób. Ale jak widzicie, tu jest właśnie ten mankament tego urządzenia. Jak chcę zaprogramować wolne ruchy, to urządzenie mi się trochę klatkuje. No wiadomo, jeśli ktoś używa tylko na szybkich obrotach, to nawet tego nie zauważy, że mu się klatkuje. No i można wybrać kilka trybów, nie? Kwadraty, koła, zygzaki różne, góra-dół, prawo-lewo, na boki może się ruszać. Bardzo fajna sprawa, przydatna funkcja, ale niestety trochę mnie rozczarowało to urządzenie, bo nie można używać tego symultanicznie z drugim generatorem efektów. Czyli jak widzicie, nacisnąłem tutaj Color Effect i jak nacisnę Color Effect, to niestety generator efektów ruszających się przestaje działać. I właśnie jeśli nacisniemy Color Effect, to wtedy i wybierzemy odpowiednią fiksturę, to wtedy będzie działało tamto urządzenie. Możemy sobie zmieniać różne fajne tryby. I to jest bardzo przydatna rzecz, ale no niestety trochę mnie to denerwowało. A poza tym miałem wielki kompleks tego urządzenia. Jak widzicie, ono składa się z 8 takich soczewek. Z 8 soczewek, które mogą działać niezależnie. To urządzenie może działać na 32 kanałach, a jak widzicie, tutaj mamy tylko kanałów 16. Więc żeby sobie ułatwić życie i skorzystać z pełni mocy tego urządzenia, przeszedłem krok dalej i kupiłem to urządzenie. Ale do tego zaraz dojdziemy. Co jeszcze tutaj jest ważnego w tym urządzeniu, ciekawego, to że możemy sobie zaprogramować wcześniej jakieś sceny i te urządzenia będą już wtedy działały. Tylko tak jak mówiłem Wam, nie mogę zaprogramować sobie i ruchów, i kolorów, więc albo to, albo to. Co mnie strasznie bolało, bo fajnie jest sobie zaprogramować dwie rzeczy naraz, tylko dwoma przyciskami, a nie bawić się w ustawianie głów, żeby po każdej scenie coś tam robiły, albo kolorów. To było dosyć wymagające i czasochłonne. Więc przeszedłem do kontrolera tego, czyli Light Ridera. To jest taka malutka puszeczka i do tej puszeczki bezprzewodowo łączy się albo z tabletem, z iPadem, albo z Androidem. Kiedyś też się łączyło z telefonem, ale przestało. I to w najmniej oczekiwanym momencie.
Wiem, że idę nie po kolei, ale chcę tak zbudować się troszkę fabuły. Dlaczego to, a nie to, dlaczego tak, a nie tak wyszło w moim życiu, że zakupiłem te urządzenia. No i tak jak mówiłem, denerwowało mnie w tamtym urządzeniu to, że nie mogę jednocześnie używać generatora kolorów i generatora efektów. W tym urządzeniu jest o tyle prościej, że tu musiałem w zasadzie każdy parametr zaprogramować, tak, albo kliknąć, zapisać scenę i tak dalej. Musiałem to robić generalnie wszystko sam. Tutaj wystarczy tylko tyle, że wprowadzę jakie mam urządzenia. To urządzenie ma tak zwaną bibliotekę urządzeń, więc wprowadzam sobie po prostu jakie mam urządzenie, jakiego typu i ono już mniej więcej wie, gdzie ten efekt ma co i jak, w jakim tam trybie on działa. I ma jeszcze coś bardzo, no nie wiem, może i fajnego, może i nie. Ma zaprogramowane takie, jak widzicie tutaj już efekty, gdzie no tylko w zasadzie ustawiamy te urządzenia, mówimy mu jakie mamy, a on już nam dobiera wszystkie kolory, wszystkie ruchy. Możemy sobie też troszkę tutaj poprogramować, ale możliwości są no, troszkę ograniczone, jeśli o to chodzi. Tak widzicie, ta kosteczka się nie łączy tutaj z tabletem, ona jest tylko podłączona do prądu. Łączy się przez Wi-Fi. To też jest trochę taki mankament w tym urządzeniu, że łączy się przez Wi-Fi, bo nie możemy tutaj korzystać z internetu, jeżeli mamy to podłączone. Oczywiście można pod jeden router to podłączyć, ale w trasie to nie jest za bardzo wykonalne, żeby podłączyć te urządzenia pod router. Ma też ono dwa kanały, dwa wyjścia DMX, czyli obsługuje dwa uniwersa. Ok, trochę urządzenie nie działało, bo dawno go nie używałem, ale już wiem, o co chodzi. Właśnie to, o czym mówiłem. Trzeba się połączyć bezpośrednio z Wi-Fi do tego urządzenia i wtedy jak się połączymy, wtedy na liście w całym programie będzie pokazany nam ten efekt. O właśnie, już tutaj coś załapało. Aha, no Wi-Fi, ok. Ale jednak jest. No i właśnie to jest dość problematyczne urządzenie, tak jak powiem. W pewnego dnia przed weselem miałem zaprogramowane całe... O, jest, połączyło się. Pewnego dnia miałem przed weselem zaprogramowane wszystko nie na iPadzie, tylko na telefonie. iPad był wtedy używany jako do kontrolera do dźwięku, bo też ma taką funkcję. No i nie chciałem korzystać i z iPada jako kontrolera do świateł i kontrolera do dźwięku, ale niestety musiałem, bo słuchajcie, wieczór przed działało wszystko na telefonie takim większym, ale wieczór przed po prostu chciałem tylko sprawdzić, czy wszystko działa. Patrzę, że wyskoczył komunikat, że nie obsługuje tego typu urządzeń, a wcześniej obsługiwało. No i wtedy się zdenerwowałem na to urządzenie, kupiłem to, ale za chwilkę. Teraz właśnie widzę, że się wpiąłem źle.
Plusem tego urządzenia jest to, że możemy sobie zaprogramować kilka różnych presetów, kilka różnych scen, możemy kilkanaście różnych urządzeń zaprogramować, no i rozumiecie, o co chodzi, różne wystroje sale i tak dalej. Dużo jest właśnie tych presetów, które można sobie samemu ustawić. I tutaj zauważyłem coś, czego nie widziałem na początku. Nie dostrzegałem właśnie tego, że moje głowice się klatkowały przy wolnych ruchach. Myślałem, że to przez to, że głowice są takie, a nie inne, ale jednak zobaczcie, tutaj możemy naprawdę bardzo wolne ruchy zrobić tych głowic i wcale się nie klatkują. Przez to, że te głowice działają w 16 bitach, czyli mają jeszcze dodatkowy suwak, nie? Jak mają tutaj na przykład góra, prawo, lewo, góra, dół, prawo, lewo, góra, dół, to jeszcze pomiędzy mam suwaki, które regulują jakby tę pracę głów i dodają kolejny parametr, dzięki temu można sterować tym ruchem w 16 bitach i to się nie klatkuje. Ten kontroler tego nie potrafił. Ten za to to potrafił. Potrafił też programować, mogliśmy i kolory, i efekty naraz. Można było sobie zmieniać różne rzeczy. Ale czego tu nie było takiego fajnego? No gobo trzeba było ustawiać w zasadzie ręcznie. No i generalnie software. Mimo że on jest taki bardzo prosty, to jednak strasznie awaryjny był przynajmniej. Teraz nie wiem, bo rzadko z tego korzystam. Na iPadzie wszystko generalnie działa jak trzeba, ale na Androidzie męczarnia. Więc postanowiłem, że już nie będę się bawił w komputery, w aktualizacje i wrócę do czegoś starszego. A starszym systemem był SGM Pilot. Dosyć profesjonalny kontroler włoskiej produkcji. I ten oto kontroler włoskiej produkcji, nieco już archaiczny, bo ma już chyba ze 20, jak nie ze 30 lat. Można go kupić w dobrej cenie, zwłaszcza że on był troszkę też sprzedawany jako uszkodzony, więc chyba poniżej 300 zł mi się udało go nabyć. I on ma coś takiego fajnego w sobie, że potrafi generować ruchy. Czyli to samo, co mieliśmy tutaj, tylko że potrafi generować ruchy już w 16 bitach. No i te ruchy są wyjątkowo płynne, ale niestety nie potrafi programować kolorów. Kolorów nie potrafi to coś programować. To nie znaczy, że się nie da tego uzyskać. Kolory, jak widzicie, są i bardzo ładnie się tutaj nam prezentują. Nie wiem, czy zobaczycie tutaj na wideo, że to są różne kolory, bo to światło bardzo mocno świeci. Tak jak widzicie, tutaj już się wyleczyłem z tego kompleksu, tego urządzenia, bo myślałem, że na tym się nie da zrobić czegoś takiego, żeby każda jedna soczewka działała osobno. Ale jak już byłem przy tym urządzeniu, bo właśnie też między innymi po to kupiłem to urządzenie, żeby to światło działało tak jak trzeba, tak jak w tym momencie, że każdy jest osobno, to wtedy zorientowałem się, że żaden kontroler nie obsługuje 38 kanałów, przynajmniej w tym budżecie.
I nie ma żadnej biblioteki do tego, żeby to działało prawidłowo, więc wpadłem na pomysł, że oszukam trochę system i każdą tą soczewkę ustawiłem w kontrolerze jako osobna lampa. Możemy tu zobaczyć. Pixel 1, Pixel 1, Pixel 2, Pixel 3, Pixel tam 8. No wszystko jest napisane jako Pixel 1, bo tak nazwałem fiksturę. I udało mi się oszukać to urządzenie, ale pomyślałem, że przecież w tym urządzeniu też tak mogę zrobić. Więc szczęście było na wyciągnięcie ręki, a ja byłem zbyt zapatrzony w przyszłość, żeby to szczęście dostrzec. No, w każdym razie już poszliśmy do przodu, więc w tym urządzeniu zrobiłem dokładnie to samo, co w tym, czyli zapisałem to jako oddzielną fiksturę, każdą tą soczewkę i jak się możecie domyśleć, tak jak powiedziałem, nie ma to generatora efektu koloru, tylko ma generator ruchu, więc każdy ten ruch, każdą tą pojedynczą soczewkę musiałem wklepać tymi oto suwakami. Jeżeli chciałem, żeby coś zaświeciło tak, to musiałem zrobić tak, czasami musiałem ze 3 suwaki, żeby uzyskać jakiś kolor, więc to było strasznie, strasznie żmudne i bardzo długo trwało. A że nie był to jakiś duży wydatek, postanowiłem, że przejdę jednak na systemy komputerowe. I zakupiłem oto takiego Martina M-Touch. Mam nadzieję, że już ten Martin mi w zupełności wystarczy. I ten sterownik składa się tak, z takiej deseczki, która samodzielnie nie działa. Ma ona suwaki, ale działają one zupełnie inaczej niż w tamtym pierwszym. Działają podobnie jak w tym, ale też nie do końca, bo te suwaki odpowiedzialne za kanały, którymi się posługujemy, czyli za jasność, za gobo, za tak dalej, za kolory, są one tutaj. Tu się tym porusza, wybiera się oczywiście urządzenie i tutaj możemy sobie zmieniać parametry, klikając Next, ale tak się tego urządzenia do końca nie programuje. To urządzenie programuje się już w sposób prawie że automatyczny. Co prawda nie ma tutaj takich jakby zapisanych programów jak w tym poprzednim. Wszystkie programy trzeba samemu ułożyć, samemu trzeba wszystko tutaj zaprogramować, zaklikać. Oczywiście ma generator ruchów, ma generator kolorów, który może działać jakby cały czas.
Jednak trzeba to samemu wklikać i samemu powiedzieć. Jest to przejście z tych urządzeń, które były naprawdę dosyć intuicyjne, było bardzo trudne, <laughs> ale na szczęście udało się nauczyć tego języka trudnego programowania, bo to już generalnie programuje się czasami programuje się normalnie, tak jakby się coś programowało. I do tego właśnie potrzebna była ta klawiatura. To nie jest jakby część zestawu. Tego nie kupicie razem z tym. To musiałem sobie dokupić osobno i w sumie wpadłem na ten pomysł, chyba parę osób jeszcze też wpadło na taki pomysł, że można, takie duże, profesjonalne konsole właśnie mają coś takiego jak programer. I w tym programatorze możemy zrobić coś takiego, na przykład grupa pierwsza, add, czyli małpa na full i enter. I zobaczcie. I świeci nam się na full. Tak, możemy też grupa pierwsza, add 0. I wtedy nam gaśnie. No oczywiście to tylko pokazałem Wam najmniejszy i największy parametr, jaki można uzyskać, ale można oczywiście tam 50, 20% i tak dalej. To nie jest proste urządzenie, ale to urządzenie może już działać tak, jak chcemy. To urządzenie już może... Czasami trudno jest wybrać, co my chcemy tak naprawdę, bo nie jest ono, tak jak mówię, proste w opanowaniu, w obsłudze, ale jak się już opanuje to urządzenie, to naprawdę można uzyskać każdy dowolny efekt, jaki się chce i często się pojawia, no, że to jest to już takie bardziej profesjonalne urządzenie, może bardziej półprofesjonalne niż tamte dwa, bo to jest też w miarę profesjonalne, ale troszkę toporne. Także tak wyglądają generalnie moje zabawki. Te chyba są do sprzedania. Może ten. Jeden muszę sobie zostawić awaryjny, ale generalnie bawię się już tym Martinem. No i naprawdę mimo tego, że pierwsze 2 tygodnie to się zapoznawaliśmy <laughs> dzień w dzień i tutoriale już godzinę nie wspomnę, ile ja spędziłem na tym czasu, ale mi się wydaje, że warto, bo naprawdę kontroler może działać tak, jak sobie tego chcecie. Te przyciski sobie można zaprogramować jak się chce, jak chcecie, żeby działały, nie? Mi się to bardzo, bardzo podoba. Poza tym nie ma tutaj takich faderów jak tam, czyli mechanicznych. Są to fadery takie suwaki, takie jak macie na przykład w touchpadzie, nie? Coś takiego. Dlatego one mogą się zmieniać, mogą sobie tam te parametry, to co ustawię na komputerze, to się też tutaj zmieni, także fajna sprawa. I co jeszcze jest fajnego w tym? Każdy jakby kanał To jest, mogę sobie, tak jak w głośnikach, nie? Jak głośność w komputerze czy tam w jakimś mikserze. Każdą scenę, każdy tutaj chase mogę sobie po prostu przyciszyć albo podgłośnić, a mogę też sobie złapać i wszystkie chase'y sobie przyciszyć, że one powyżej pewnego poziomu nie będą świecić. To jest bardzo przydatne, bo różne są sale, różne są wielkości sal i czasami bywa tak, że rano, po południu w zasadzie, jeszcze przed wieczorem, kiedy świecimy, bywa, że jest za ciemno, więc możemy sobie rozjaśnić. Ale gdy już impreza się toczy, gdy jest coraz, coraz ciemniej na sali, to wtedy troszkę zaczyna razić, więc mogę sobie przyciszyć to z łatwością. W tym urządzeniu też to mogłem zrobić bardzo łatwo. W tym urządzeniu też był taki suwak. Tutaj troszkę oszukałem system i zaprogramowałem sobie po prostu wszystkie poziomy jakby tej poziomy świecenia zaprogramowałem, bo musiałem sobie zaprogramować pod jeden suwak. Też to w miarę dobrze działało, chociaż nie na wszystkie urządzenia. No ale tak, zostajemy już przy tym. Mam nadzieję, że już mi wystarczy. Dziękuję Wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że postarałem się konkretnie Wam opowiedzieć o tych rzeczach. Może kiedyś jeszcze przejdziemy do odcinka, gdzie opowiem szerzej na temat tego, jak się programuje na tym urządzeniu. Może taki tutorial mały zrobimy, jak ja to rozumiem. Może komuś się przyda. Jeśli byście szukali jakiegoś hobby, to polecam. Może nie należy to do najtańszych hobby, ale jest bardzo rozwojowe. Jeżeli się nauczycie programować na przykład na takim sterowniku bądź na takim, to gwarantuję, że też skorzystacie na tym, bo żadna brama garażowa, żadne urządzenie, które wymaga jakiegoś programowania, już Wam nie będzie straszne po tym, jak już się nauczycie na takich rzeczach programować. Także polecam Wam serdecznie. No i dziękuję Wam za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz do zasięgu. Trzymajcie się, cześć.